Dobra, cześć, jestem MARECKI kamerzysta, a w dzisiejszym odcinku y, robimy taką poważną zmianę na kanał, bo zmieniamy content na taki, że nie będę nagrywał... Y, kurde, co ja robię tą ręką? <laughs> Że nie będziemy teraz, na- znaczy ja nie będę teraz nagrywać telewizora telefonem, tylko będziemy robić taki bardziej content, jak był na MARECKI Kiseł. Jeżeli ktoś nie wie, jak ja nagrywałem na MARECKI Kiseł, to może zobaczyć sobie. No i te filmy po prostu o wiele były ciekawsze i w ogóle, nie? Niż takie filmy, i też takie filmy, jak na przykład nagrywałem ten napad, albo Dzień, Dzień Leona, albo jakieś challenge, albo coś. No nie? Znaczy, to nie znaczy, że gry nie będą się w ogóle pojawiać. Może czasami będą się pojawiać. Także, także super, tak, taki odcinek. Jeszcze ten, jeszcze robię in, inny profil, bo tamten profil, który zrobiłem, jest upośledzony. Także, jak się, jeżeli, jeżeli mi się to chciało montować, to macie tutaj jakby, macie tu. O, powiedzmy, że macie tutaj, y, tutaj, <laughs> ja powiedziałem, y, no wiecie, mój ten, no, nowy profil, no, także, no pa.